Witam! Jeszcze tylko przed obejrzeniem tego filmu zapraszam was na mój kanał na Twitchu, gdzie od czasu do czasu robię live z moim przyjacielem albo samemu. Jakby co, link w opisie. Zapraszam.
Proszę, wdepnij w to, wdepnij, wdepnij.
Co?
No nie, bo przeskoczyłeś.
Co?
Nie, nieważne, moje ciało jest...
W to coś, tak? O, w to. <laughs> Boże, nie!
Nie wiesz, wszedłeś to?
Chciałem tylko podejść trochę bliżej.
Wow, a teraz...
Widzisz? <laughs> Aha. Dobra, gramy.
No.
Gramy. O, Boże!
Mariolka.
Boże!
30.
Pytanie. Jak ja tu wszedłem?
A ja wiem.
Nie mogę stąd wyjść. Mam fajną broń.
Skąd?
Chyba, że to chyba... O kurde, widzisz mnie czy nie?
Co jest? Co ty Ty cheaterze walony, przez ścianę przyszedłeś, ty cheaterze walony.
No właśnie o to chodzi.
Ty cheaterze.
Tam właśnie był ten sekret.
Nie wiem, co za cheater. No nie, idź stąd, idź stąd, nie, idź stąd, idź stąd, idź, idź stąd, idź stąd.
Nie, kurde!
Tak. Dobrze, że to mam.
Parę naście sekund.
Ciekawe. Pokrzyczcie trochę.
Ja widziałem.
W mimi.
Aaaa!
<laughs>
<laughs> Aha.
Co?
ASMR.
Tak.
No. Mhm.
ASMR. Nie wiem, żartuję. Nie. Oskar, chcesz zaśpiewać piosenkę?
Kiedyś byłem gejem.
Co?
<laughs>
No to fajne wyznania tutaj dajesz.
Spadaj.